Sereno è per rimanere dentro
Jak nagrać to, co zdarza się pomiędzy ludźmi? W jaki sposób opowiedzieć o miłości,
Gdybym mogła się śmiać, to bym się śmiała od rana do wieczora. No.
wolności, godności?
A to znaczy co, już zaczynamy? Już wszystko, tak?
Zapraszamy na podcast Torby Reportera i Podcastera. Uczymy, jak robić dobre audio.
Cześć, tu Hanna Bogoryja-Zakrzewska. Nie mogłam się powstrzymać i dzisiaj w podcaście usłyszycie takie krótkie fragmenciki, według mnie śmieszne, nagrane podczas naszych wypraw reporterskich. Ja lubię takie fragmenty zachowywać w sobie. W radiu to nazywałam cymesami i wykorzystam je dzisiaj do dżingla.
A może tak pani dać gąsek?
Te gąski to grzyby. No, mnie to po prostu śmieszy, bo tutaj rozmawiałyśmy na jakieś takie dosyć ważne tematy, ale zupełnie inne, nie o grzybach i nagle pytanie o gąski. Ale dzisiaj nie o gąskach będzie, tylko będzie o tym, jak wymyślać sobie tematy do poszczególnych odcinków podcastu firmowego. Ja tylko przypomnę, że ten podcast Torby Reportera i Podcastera prowadzę wspólnie z Katarzyną Błaszczyk, że jesteśmy byłymi dziennikarkami <laughs> radiowymi, już w radiu na etacie nie pracujemy, natomiast przygotowujemy podcasty i produkujemy na zlecenie i oczywiście szkolimy bardzo dużo na temat podcastów. Zapraszam na stronę torbareportera.pl.
A ja z panem pójdę do kuchni. Niech się pan nie boi, ja panu nic nie zrobię.
Ja się pani nie boję, pani. Pani nie jest grzeczna dziewczyna, czy pani.
No, to taka grzeczna to ja nie jestem, ale...
Pani, no. <laughs> Nie, nie, no.
Słuchasz podcastu Torby Reportera i Podcastera. Temat tego odcinka zrodził się podczas prowadzenia przez nas warsztatów w integratorze przedsiębiorczych na Bielanach przy Urzędzie Miasta. To były warsztaty podcastowe przeznaczone dla osób, które prowadzą własną działalność. I w pewnym momencie zapytano mnie, no dobrze, ale najbardziej się boję tego, skąd będę brała pomysły na podcasty, na kolejne odcinki. Mam pomysł na 5, ale czy to wystarczy? No, nie do końca wystarczy, żeby czuć się bezpiecznie i lepiej sobie tych tematów przygotować więcej. No i wtedy ta uczestniczka właśnie zapytała, czy mogłabym jej powiedzieć, jakie ja mam sposoby na znajdowanie tematów do podcastów Torby Reportera i Podcastera.
I powiedziałam jej wtedy, okej, teraz Ci na to pytanie nie odpowiem, bo nie mamy aż tyle czasu, natomiast obiecuję, że pojawi się podcast albo wpis na torbie reportera i podcastera. I o tym będzie właśnie ten odcinek. I teraz, żeby nie być gołosłowną, powiem, jak dane tematy pojawiają się w torbie reportera i podcastera, ale też spróbuję przygotować takie kilka propozycji dla innych podcastów, na przykład z dziedziny finansów i księgowości, dla dietetyków, dla osób, które zajmują się zwierzętami, czyli nie wiem, mają podcasty wolontariusze ze schronisk, albo właśnie schronisko, albo treser psów, treserka psów, tak? Dosyć często spotykam po prostu osoby, które przychodzą na warsztaty i właśnie czymś takim, taką tematyką się zajmują i planują zrobienie podcastów. No i jeszcze może samorozwój, psychologia, no tych podcastów jest mnóstwo. I stąd często jest pytanie, jak mam się wyróżnić na rynku. Dlatego też jeszcze podam przykłady właśnie o samorozwoju czy psychologii. Myślę, że warto tutaj także powiedzieć, bo to jest taka uwaga dla wszystkich osób, które zamierzają przygotowywać podcast albo już ten podcast prowadzą. Często się do nas zgłaszają podcasterzy z prośbą o taką konsultację, nawet jednogodzinną. My wtedy słuchamy tych podcastów i właśnie też mamy taką uwagę, którą myśmy z kolei dostały na początku drogi od coacha biznesowego, do którego się zgłosiłyśmy. I od razu dostałyśmy taką uwagę, że okej, to co mówicie, to chyba pokazuje, że jesteście ekspertkami, tylko ja nic z tego nie rozumiem. Wy mówicie o jakiejś dramaturgii w podcaście, ale o co chodzi? Ja sama nie wiem, co to jest podcast. I to nam uzmysławia, że jeżeli prowadzimy podcast, to najczęściej się na czymś znamy. Ale niekoniecznie nasz odbiorca musi się na tym znać, ale musi rozumieć, co my do niego mówimy. Także taka ogólna pierwsza rada, tak? I to mówimy podcasterom podczas konsultacji, że słychać, że nie wiesz, jakiego rodzaju język rozumie twój odbiorca. Więc musisz zejść niżej. Nie ma w tym nic złego. I tak samo warto opowiadać o takich podstawowych rzeczach w podcaście, a nie od razu zaczynać o skomplikowanych materiach. I na przykład w torbie reportera i podcastera na początku nagrałyśmy takie ogólne, ale bardzo potrzebne poradnikowe tematy, na przykład o sprzęcie do nagrań, który nosimy w torbie, O tym, jak zacząć montaż i jak ten montaż powinien wyglądać, ile kosztuje podcast, jak promować podcast, jak zarabiać na podcaście, bo też wiemy, że podczas konsultacji podcasterzy o to nas pytają. Czyli pierwszy rodzaj podcastów, który możesz stworzyć, to są właśnie takie podstawowe zagadnienia, podstawowe pytania, które nurtują Twojego odbiorcę. Powiedzmy, że mamy teraz do czynienia z osobą, która zamierza prowadzić podcast o finansach i księgowości. Co by mogło być tymi podstawowymi pytaniami, na które podcast będzie odpowiadał? Bo dobrze by było, żeby właśnie podcast odpowiadał na jakieś pytanie. Najlepiej to pytanie zadać na początku i powiedzieć, jak posłuchasz tego podcastu, to znajdziesz odpowiedź prawdopodobnie na swoje pytanie. W księgowości to są proste rzeczy akurat, czyli na przykład księgowość w działalności gospodarczej, księgowość spółki, czy musisz mieć księgowego, jak wybrać biuro księgowe, jak założyć biuro księgowe, co musisz wiedzieć o podatkach, kiedy VAT. Ja tak mówię, bo to są właściwie pytania i informacje, które myśmy z Kasią same szukały w momencie, kiedy postanowiłyśmy odejść z radia i założyć własną działalność. I właśnie przeglądałyśmy i szukałyśmy takich informacji. W ten sam sposób można jak gdyby myśleć o podcaście na przykład psychologicznym, czyli tutaj było jak wybrać dobrego księgowego, a możemy teraz zapytać, a jak wybrać dobrego psychologa, jak znaleźć dobrego dietetyka, albo dobry psycholog to kto, dobry dietetyk to kto, jak wybrać psa, jeżeli mamy podcast o zwierzętach. Też takie podstawowe informacje, jaka rasa dla leniwych, najpiękniejsze psy, jak wychowywać psa, co zrobić z agresywnym psem, toaleta psa, pies na smyczy. Psychologiczne podcasty o takich podstawowych zagadnieniach, co to jest asertywność, co to jest empatia, jak mówić nie, czy warto mówić w związku o potrzebach, agresja w związku, jak być kochaną. No w diecie to jest dla kogo dieta, po co dieta, czy dieta jest zdrowa, którą dietę wybrać, wady i zalety i tutaj po kolei można wszystkie diety po prostu przelecieć, tak? Też takie podstawowe zupełnie zagadnienia, ale jeżeli one będą w ciekawy sposób przedstawione, ktoś będzie o tym naprawdę mówił tak jakby miał za to zapłacone. Czyli nie boję się sprzedawać swojej wiedzy, nie boję się dzielić swoim doświadczeniem. To znajdzie się bardzo dużo odbiorców właśnie na takie tematy, więc warto dzielić się wiedzą i to jest taki pierwszy mój pomysł na to, jak robić te odcinki, o czym one na początku mają opowiadać.
Pani mnie nagrywa?
No oczywiście, po to przyjechałam.
A.
Tu podcast Hani i Kasi. Uczymy, jak rozmawiać z innymi.
Teraz też taka uwaga, która być może pomoże Ci w znalezieniu kolejnych tematów na odcinki. Nie pytamy w ten sposób potencjalnego odbiorcy, słuchaj, o czym byś chciał, żebym nagrywała podcasty psychologiczne, tak? Powiedz mi, jakie tematy? Bardzo rzadko wtedy można uzyskać jakąś taką odpowiedź, którą będziemy mogli rzeczywiście wykorzystać, dlatego że ta osoba w danej chwili nie wie, nic jej nie przychodzi do głowy. No, takie pytanie stawia nas trochę pod ścianą i zmusza do jakiegoś wysiłku myślowego, a ja wcale nie mam na to ochoty, żeby dla kogoś coś wymyślać. Ale jeżeli na przykład robimy podcast psychologiczny i zapytamy, no nie wiem, no naszą koleżankę, tak, czy panią, z którą siedzimy w przedziale w pociągu i chociaż to się coraz rzadziej zdarza, bo i próbujemy z nią rozmawiać. Ja rozmawiam namiętnie z ludźmi w pociągach, w kolejkach do lekarzy i w innych miejscach i stąd też zdobywam właśnie tematy. Także polecam ten sposób. Ale rozmawiamy właśnie z kimś i mamy zamiar stworzyć tę serię podcastów psychologicznych. To tak jak mówię, nie pytamy się, na jaki temat pani by chciała usłyszeć ten podcast, tylko mówimy, wie pani, czy wiesz, ja przygotowuję taki podcast psychologiczny, tylko zastanawiam się, czy to w ogóle ma sens, czy taka rozmowa z psychologiem, czy to może kogoś w ogóle zainteresować. No i druga osoba mówi, no chyba nie, chyba nie. A dlaczego nie? A, bo tam psycholog to tacy szarlatani. No i już mamy pierwszy temat, tak? Czy psycholog to szarlatan? Albo wie pani, albo moja sąsiadka była i ona powiedziała, że ten psycholog to nic nie pomógł. Jakiś taki był nieudany, tylko pieniądze biorą. No to już mamy drugi temat. Jak znaleźć psychologa? Albo wie pani, bo to w ogóle jest drogo, drogo, tak, to nie każdy sobie może na to pozwolić, tak? Ile kosztuje dobry psycholog? <laughs> I jaki musi być psycholog, żebyś zapłacił za tę wizytę? Coś w tym stylu to by mogło być, prawda? Od razu też nasuwa się podcast, dlaczego boimy się chodzić do psychologa. Dlaczego psycholog nam się tak źle kojarzy? Dla kogo psycholog? Komu on by się przydał? Kto potrzebuje takiego spotkania? Jak zachęcić drugą osobę do skorzystania z psychologa? Bo na przykład widzimy, że przydałoby się to naszej koleżance, tak? No więc od razu jak zachęcić koleżankę, żeby skorzystała z usług psychologa? Jak to zrobić? Zobaczcie, nawet taka krótka rozmowa z kimś, kto tak no, nie dostarcza nam gotowych tematów na odcinek, już jest taką inspiracją do tego, o czym te odcinki mogłoby być, żeby one rzeczywiście były interesujące i wypływały z tego, co ludzie myślą i czego oczekują, jakie są ich potrzeby, nawet takie potrzeby często nieuświadamiane.
Pamiętajmy też o tym, że te odcinki nie muszą być wcale długie. Mogą być krótkie, mogą być nawet 10-minutowe. To, co jest ważne, to to, żeby tam był sam konkret. W radiu to się mówi, czy w telewizji, samo mięso. Czyli to, co jest ważne, żeby to nie był taki słowotok i biedny słuchacz czeka i czeka, aż wreszcie dostanie jakieś wskazówki, coś, z czego skorzysta, jakieś przykłady. Nie. To musi być sam konkret i może wtedy spokojnie trwać 10 minut, tak? Bo nie ma sensu, żeby siedzieć i nie dostać potrzebnej wiedzy. Kolejny mój pomysł na to, jak znajdować sobie temat na podcasty, to jest zapraszanie innych osób do studia, czy tam do kawiarni, czy w inne miejsce na rozmowę. Do kawiarni to może niekoniecznie polecam, ale po prostu zapraszanie drugiej osoby do rozmowy. Nie eksperta jeszcze, tylko bardziej kogoś takiego jak nasi odbiorcy, jak nasi słuchacze. Kogoś takiego, kto te wszystkie problemy, które poruszyliśmy w tych pierwszych odcinkach z taką podstawową wiedzą, to ten ktoś już na sobie przerobił. I my możemy teraz usłyszeć, jak coś wygląda z jego perspektywy, nie z naszej. My opowiadaliśmy, jak to powinno funkcjonować, a teraz bierzemy kogoś, kto w praktyce tego doświadcza. W torbie reportera i podcastera to na przykład wywiady, które prowadziłam z znakomitymi reportażystkami radiowymi, z Agnieszką Czyżewską-Jacquemet, z Katarzyną Michalak, z Anią Dudzińską, z Anną Sekudewicz. I ja z nimi rozmawiałam, sama to mogłam właściwie powiedzieć, bo ja z nimi rozmawiałam o reportażu radiowym. Co to jest reportaż radiowy, jak go nagrywać, jak rozmawiać. Przecież ja to wiem. Ja 30 lat robiłam reportaże, 32 w radiu, a poza radiem też robię reportaże w tej chwili. I zrobiłam tych reportaży, no myślę, że już dochodzę powolutku do 2000. Więc po co ja z nimi rozmawiam? No rozmawiam, bo chcę poznać ich perspektywę, bo każdy z nas jest inny i każdy się zmaga z czymś innym. I tak samo możemy zaprosić do naszych podcastów inne osoby, inną księgową, która powie, z czym ona się zmaga, jaki ona ma pomysł, do niej z czym przychodzą najczęściej klienci, jaki oni mają problem, co ona by sobie życzyła, żeby się zmieniło u klientów w stosunku do księgowej. Albo szukamy księgowości, biura księgowości, który się w czymś specjalizuje i pokazujemy, jak sobie radzi w takiej niszy. Więc możemy w ten sposób. Możemy, to przygotowywałam podcast dla empatycznej Ewki, czyli dla Ewy Tyralik. I ona zapraszała inne psycholożki. Ewa Tyralik jest psychologiem, zajmuje się głównie empatią, ale zapraszała swoje koleżanki, żeby z nimi porozmawiać o tym, jak one podchodzą do pewnych rzeczy, albo o ich dziedzinie psychologii, tak? Bo empatia to jest jedno, ale przecież mamy jeszcze całe morze innych takich zagadnień psychologicznych.
Też chciała z nimi, kiedyś pamiętam, zaprosiła do studia kilka osób, bo były wtedy po przejściu takiej nowej metody psychologicznej i chciała z nimi porozmawiać, co one osobiście z tego wyniosły. Czyli też jak gdyby rozmawiała z osobami, które nie występowały tutaj w roli eksperta, tylko właśnie bardziej odbiorcy. Tutaj można by było też przygotować dla na przykład księgowości takie podcasty o tym, jak ktoś popadł w tarapaty bez księgowości, albo jak ktoś zbyt długo zwlekał z pójściem do psychologa i jak to się skończyło, albo z kimś, kto właśnie doświadczył nowej metody i powie, jak to na niego działa, albo świat mu się otworzył po terapii psychologicznej i nagle wszystko stało się proste, nagle zaczyna zauważać swoje potrzeby, mówić o swoich emocjach. Więc także to może taki klient, taka osoba może wystąpić tutaj w naszym podcaście i o tym opowiedzieć i też się dowiedzieć, co się musiało wydarzyć, żeby ta osoba się zdecydowała pójść na taką terapię, co było dla niej trudne, co ją zaskoczyło, co z tego wyniosła, co postanowiła zmienić, jakby innych zachęciła do pójścia na taką terapię. No, mamy też, jak mówiłam, podcasty dietetyczne, no to tym bardziej szukamy osób, które powiedziały, że one nigdy w życiu nie pójdą na żadną dietę i one takiej diety nie będą stosowały, chociaż ważą powiedzmy 50 kilo za dużo. Więc zapraszamy taką osobę, żeby poznać jej punkt widzenia. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Bo nie zawsze to muszą być przecież takie przykłady ze szczęśliwymi historiami. My po prostu chcemy w tych podcastach rzeczywiście się dowiedzieć, jak świat wygląda, bo przecież nikt nas nie cenzuruje, tak? To są nasze własne podcasty, więc możemy takie rzeczy opowiadać. Rozmawiamy z osobami, które schudły, co zadziałało, jak one to zrobiły, jak się z tym czują, co to zmieniło w ich głowie, co to zmieniło w ich relacjach. Z kolei przy tych podcastach zwierzęcych, no to zapraszamy oczywiście, mnie by można było zaprosić, jak sobie radziłam z agresywnym psem. Kasię Błaszczyk można zaprosić, jak Kasia sobie radzi z psem, który lata luzem i co pewien czas ginie. Więc myślę, że tutaj zupełnie w przypadku tych takich odcinków na temat zwierząt, wychowywania zwierząt, to tutaj raczej nie będzie żadnych problemów, żeby zaprosić kogoś i porozmawiać, jakiegoś właśnie takiego właściciela psa.
Cześć, krowy. Jaki was jest tu dużo, kurczę.
To podcast warsztatowy Hani i Kasi. Dowiesz się, jak robić ciekawe podcasty. W zasadzie omówiłam do tej pory dwa sposoby na to, jak szukać pomysłów na odcinki, jak szukać tematów na podcasty firmowe. Mam tych sposobów o wiele więcej, więc zrobię w takim razie dwa odcinki na ten temat. Podsumowując, powiem tak. Dawać jak najwięcej wskazówek i rad, dzielić się swoim doświadczeniem, nie patrzeć na to, że nie martwić się, że za to nie mam pieniędzy, bo to się zwróci. To mówię to z własnego doświadczenia jako współautorka Torby Reportera i Podcastera. My przecież bezpłatnie na blogu Torby Reportera i Podcastera od 2017 roku umieszczamy wpisy i podcasty. Jest tam ponad 100 wpisów, 70 podcastów i słuchajcie, to naprawdę procentuje. To, co dzisiaj powiedziałam, możecie też przeczytać sobie na naszym blogu, na naszej stronie. I tam są linki do wszystkich tych podcastów Torby Reportera i Podcastera, o których mówiłam. Zapraszam do słuchania, no bo w końcu jest to podcast warsztatowy, a jak rozumiem, słuchają mnie tu osoby, które chcą się specjalizować w podcastach, chcą je robić jak najbardziej atrakcyjnie. I zapraszam na konsultacje z nami. Cena nie jest mała, od razu mówię. Natomiast są osoby, które z tego korzystają i są bardzo zadowolone, bo w czasie takiej godziny zegarowej naprawdę można znaleźć swój sposób na to, żeby ten podcast wyróżnił się na rynku, żebyśmy byli z niego zadowoleni, żeby był taki, jak sobie wymarzyliśmy. Warto też sobie kupić naszego e-booka Sztuka rozmowy w podcaście i nie tylko, bo bez sztuki rozmowy wielu dobrych podcastów by nie było. A rozmowa się przydaje nie tylko przecież w podcastach, tak? Ona się przydaje nam na co dzień i przez to życie jest lepsze. Zapraszam na odcinek drugi za 2 tygodnie. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś komentarze, to ja bardzo chętnie je przeczytam albo na naszym blogu, albo na Spotify'u czy na YouTubie, bo wszędzie tam przecież ten podcast jest. Pozdrawiam serdecznie.
A może tak pani dać gocek?